Nietypowych okolicznościach przyrody zaczynamy ostatnią konferencję. O, teraz w ogóle działa. Ostatnią konferencję w tym sezonie w Ergo Arenie po meczu Tauron Basket Ligi. Trefl Sopot w trzecim meczu ćwierćfinałowym przegrał z P G E Turowem Zgorzelec siedemdziesiąt trzy dziewięćdziesiąt osiem. No i w ten sposób sezon dla Sopocian się zakończył. P G E Turów gra dalej. Są z nami przedstawiciele właśnie tej drużyny, pan trener Miodrag Rajković oraz zawodnik Tony Taylor. Jako pierwszego wypowiedź poproszę trenera.
Coach, please, a few words after the game.
Thank you. Hello, everybody. First, I would like to congratulate my team to winning the series against Trefl and participating in semi-final.
E, witam wszystkich. Po pierwsze chciałem pogratulować swojemu zespołowi za wygraną w serii z Treflem i za awans do półfinału.
Also, I would like to congratulate Trefl Sopot for maybe not great season, but they fight really correct and they was really good opponents.
E, chciałem też pogratulować gospodarzom. Może to nie był dla nich najlepszy sezon, najbardziej udany, ale walczyli e, do końca i byli naprawdę wymagającym przeciwnikiem.
And I wish them in future all the best.
I życzę im wszystkiego najlepszego w przyszłości.
Couple of words about the game. Um, from the beginning, we talked that beginning of game will be the biggest resistant from, from, from Trefl, and for me it was very important that my players show patience and they was ready to play forty minutes to to, to, to reach uh, to win.
Jeżeli chodzi o mecz, wiedzieliśmy, że powiedzieliśmy to sobie na początku, że Trefl będzie od samego początku stawiał opór. Więc co było dla nas ważne, żeby moi zawodnicy zrozumieli, że musimy grać czterdzieści minut i grać konsekwentnie, tak żeby na końcu uzyskać zwycięstwo.
Like we expect, they play great first half, but uh, third quarter was uh, from the beginning was uh, we made a break, and after that uh, fourth quarter actually was just routine.
I tak jak się spodziewaliśmy, mieli bardzo dobrą pierwszą połowę przeciwnicy, natomiast w trzeciej kwarcie udało nam się ich przełamać a, i przez to tak naprawdę czwarta kwarta już była tylko formalnością.
Thank you very much.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo i teraz o kilka słów poprosimy Tony'ego Taylora, dziś jedenaście punktów.
A uh, couple words about the game. Uh, we knew it was gonna be tough coming in here, and, and to get this win, it was extremely important. We wanted to treat it like, like it was gonna be our last game. And um, oh.
Jeżeli chodzi o mecz, dla nas było bardzo ważne, żeby przyjechać tutaj, podejść poważnie do tego meczu i potraktować go tak, jakby to miał być nasz ostatni mecz.
The first half was uh, very difficult for us. We had a couple mental lapses on defense, and um, I think for the second half, we picked it up by tenfold, and there's that's where the result came from. We picked up our defense.
A jeżeli chodzi o pierwszą połowę, mieliśmy kilka takich A słabości, jeżeli chodzi o obronę, to wynikało bardziej z mentalnego podejścia, a na szczęście poprawiliśmy to w drugiej połowie. Zagraliśmy dużo lepszą obronę i stąd nasze zwycięstwo.
After playing better defense, it, offense started clicking and everything became routine. And I think that's important for this team moving forward. And I just want to say uh, congratulations to Trefl for participating. They were a tough opponent, and congratulations to my team for moving on to the next series.
A, a tak jak mówiłem, kiedy zaczęła funkcjonować obrona, wszystko zaczęło też zupełnie inaczej działać w ataku, złapaliśmy nasz rytm i było nam dużo łatwiej. Chciałem pogratulować e, przeciwnikom, byli dobrym, dobrym rywalem i życzę im wszystkiego najlepszego w przyszłości.
Dziękuję.
Thank you.
Dziękuję bardzo. Czy są jakieś pytania?
But
Coach, do you need my translation?
I understand. Um, thank you for the question. Uh, what can I say? First, if you have a goal to reach gold medal, uh, you cannot choose opponents. Uh, we never choose opponents. We never calculate, like everybody, I hope so, know. So one time somebody asked me, and before playoff I told that th- the best for Polish basketball is to play in semi-final for the best teams. So Czarni Słupsk for sure proof that in this moment is better team than, than, than uh, Śląsk. So three zero, it's pretty clear result. So they deserve to play in semi-final, and for sure will be very, very big opponents.
Mam nadzieję, że wszyscy znają nas z tej strony, że my nie wybieramy sobie e, przeciwników. Jeżeli chce się walczyć o złoto, jeżeli ma się takie cele, to trzeba wygrywać z każdym, nie można sobie kalkulować, wybierać, z kim się e, chce gra. Ja powiedziałem już kiedyś wcześniej, ktoś mnie spytał, a, że dla polskiej koszykówki najlepiej będzie, jeżeli w półfinale będą po prostu grały cztery najlepsze drużyny i Czarni udowodnili dzisiaj, że na pewno zasługują na to miejsce w półfinale i są dużo lepszym zespołem na dzisiaj niż e, Śląsk, więc będziemy z nimi grali, na pewno będzie to bardzo trudny przeciwnik dla nas.
No bardzo źle tą serię zakończyliśmy, zero trzy. Zakończyliśmy tym samym sezon, bardzo ciężki sezon dla Trefla Sopot. Odpadliśmy, prawda, w pierwszej rundzie play-offu, zajmując ósme miejsce. No, co tu dużo mówić o tej rywalizacji. Jeżeli dostajesz trzy razy po dwadzieścia pięć punktów, to, to należy się wielki ukłon dla przeciwników i wypada życzyć im zajęcia jak najlepszego miejsca. Rzeczywiście Turów no, zdominował nas we wszystkim, w każdym aspekcie, a przede wszystkim przygotowaniem mentalnym. Turów wie, czego chce w tym sezonie i, i to było widać.
Myślę, że teraz czas podsumowań i, i wyciągania wniosków, jak zwykle po sezonie, natomiast no na pewno słowa, słowa uznania dla naszych kibiców, tutaj Trefla Sopot, za to, że w tym sezonie, gdzie drużyna no nie zawsze prezentowała się tak jak należy i nie zawsze wygrywała, kibice zawsze byli z nami, ci najwierniejsi, naprawdę bardzo nam pomagali, także na wyjazdach. Także, także no, Trefl Sopot ma naprawdę dobrych kibiców i tutaj mm, duże brawa. Myślę, że tą drogą mogę też podziękować zawodnikom swoim, sztabowi, działaczom za, za ten sezon. Oby następny był lepszy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo i o kilka słów poproszę Marcina Stefańskiego.
Myślę, że podsumowując ten mecz, mógłbym tak naprawdę podsumować całą serię. Przede wszystkim zrobiliśmy ten, wydaje mi się, cel minimum, czyli osiągnęliśmy play-offy. I wyglądało to tak, jakbyśmy chyba trochę chcieli zakończyć ten sezon. Chociaż ciężko się gra przy tak, przeciwko takiej drużynie, jakim jest yy, aktualny mistrz Polski. Yy, no te pierwsze dwa mecze pokazały nam trochę miejsce w szeregu. Ciężko nam się grało. Do przerwy dzisiaj wyglądało to, bym, bym powiedział, nawet bardzo przyzwoicie i wszyscy się spodziewali, że może ten mecz zakończy się podobnie. No niestety ta trzecia kwarta, a szczególnie ten początek zadecydował o całym spotkaniu. No nie możemy sobie na to pozwolić, szczególnie jak gramy przeciwko Turowowi Zgorzelec. Więc generalnie cieszę się, że, że zrobiliśmy te play-offy i myślę, że to jest taki cel minimum. Na pewno, tak jak trener powiedział, trzeba wyciągnąć wnioski z tego sezonu. Na pewno nie mieliśmy szczęścia. Nie będę tam ukrywał, że nie, nie, nie zawsze nam się układało tak, jakbyśmy chcieli. Nie zawsze wszyscy gracze byli zdrowi. Mieliśmy jeszcze mniejszą rotację w tym, tym sezonie. Ale też nie chcę się tłumaczyć, że po prostu, że też trzeba wziąć na swoje barki trochę odpowiedzialności za to, za ten sezon. Ale najważniejsze jest to, że, że, że zrobiliśmy te play-offy i, i wierzę w to, że przyszły sezon będzie lepszy. Dziękuję.